I witam w kolejnym odcinku z Gothica 2. Ja sobie zrobiłem taki maratonik, więc no kontynuujemy Gothica, tak? I w dzisiejszym odcinku plan jest taki, żeby udać się na farmę Bengara, bo mamy tam do załatwienia kilka rzeczy, mianowicie trzy. Po pierwsze problem ze strażnikami, którego zgodziliśmy się podjąć. Ja już widzę schody, które prowadzą na tą farmę. Ale oczywiście zanim tam dojdziemy, musimy się uwinąć z tymi ścierwojadami. I byłbym wdzięczny, gdyby krytikale zaczęły wchodzić. O Boże, one na mnie zadziobią. Dobra, jak zwykle prześpimy się na farmie. Tam z tego co pamiętam nie będzie jakichś encounterów. I obok tych schodów, nie pamiętam czy na górze, czy na dole jest pień, przy którym jest smoczy korzeń. Kurwa, wypadłem z rytmu. Jeżeli wypadniemy z rytmu w broni jednoręcznej, niestety równa się to tym, że zostaną zadane obniżenia, obrażenia. I w ogóle nie dokończyłem wątku, bo jak wspominałem już w Gothicu, w poprzednim odcinku w Gothicu 1, właśnie to była taka naturalna kolej rzeczy, że się uczyliśmy broni dwuręcznej, znaczy jednoręcznej, a potem dwuręcznej i na dwuręczną to się zużywało chyba 60 punktów łącznie, albo 90, bo chyba 30 kosztował pierwszy poziom i 60 nowy. Czyli tam po prostu twórcy sugerowali, że po prostu dwuręczna jest lepsza i chuj, ale w dwójce oni to podeszli na zasadzie alternatywy po prostu. Że dwuręczna, jednoręczna, wybieraj. Ja akurat ostatnio przeszedłem grę dwuręczną, ponieważ najlepsza broń dwuręczna po prostu ma dosyć masakryczny damage. I jest oczywiście dostępna tylko dla najemników. Ale ja spróbuję sobie pograć jednoręczną, bo widzę, że to ma rację bytu i generalnie ja słyszałem, że po prostu jest to rekomendowane przez większość. Dobra. Ta tekstura jest trochę rozwalająca schodów, bo tak po prostu jakby to była po prostu równia pokoju, ktoś nakleił na to. No, trochę to niechlujnie wygląda, ale co zrobić? Jak żyć? Dobra. No i farma Bengara już ją widzimy. Więc mamy tutaj trzy rzeczy do zrobienia. Po pierwsze przegonić bandytów, po drugie tą trawę załatwić dostęp dla Baltazara. Baltazarowi dostęp do pastwiska zapewnić i punkt trzeci. Tutaj możemy załatwić robotę wilkowi. O Boże.
No cóż. Dobra. Tu jest Bengar, tam już widzimy tych strażników. Generalnie od razu mówię, jak do nich zagadamy, to oni raczej nie będą przyjaźnie nastawieni. Więc na to się musimy nastawić. Jesteś tu.
Jesteś tutaj farmerem?
O, i on ma fajny łuk.
Można by tak powiedzieć, ale właściwie to jestem tylko najętym pracownikiem.
No, on pracuje dla Onara.
Cała okoliczna ziemia należy do jednego bogatego człowieka.
Co myślisz o Onarze?
Co myślisz o Onarze?
Ech, to chciwy drań, przez którego nas w końcu wszystkich powieszą. Pewnego dnia paladyni wyjdą z miasta i my, farmerzy, zapłacimy krwią za to, co on tu wyrabia.
Dobra, nie omieszkam to powtórzyć Onarowi. Spoko.
Ale nie mam wyboru. Straż przychodzi tu tylko po to, żeby zbierać podatki. Nie chronią gospodarstwa.
No to troszeczkę jest problem.
Gdybym był lojalny w stosunku do miasta, to w zasadzie zostałbym sam. Onar przynajmniej od czasu do czasu wysyła najemników, żeby zobaczyć, jak nam idzie.
Generalnie jeśli chodzi o farmerów, to w tej grze jest dosyć prosty algorytm, żeby określić, po czyjej stoją stronie, po króla czy po właśnie Onara. Algorytm polega na tym, że lojalność wobec króla jest wprost proporcjonalna do odległości od miasta danej farmy, więc jeżeli jakieś farmy są w chuj daleko od miasta, no to raczej są za Onarem. No a jeszcze oczywiście Onar szczuje na farmerów najemników, którzy nie chcą się mu poddać jego woli. Dobra, prosto z mostu.
Mam rozwiązać wasze problemy.
Co? Mówiłem Onarowi, że powinien mi przysłać kilku swoich najemników.
To moja szansa na to, żeby się wykazać.
Spanie, ja tam wystarczy.
Rewelacyjnie. Wiesz, co mi zrobią strażnicy, jak schrzanisz sprawę?
Gwałt analny?
Ci dranie przychodzą tu co tydzień i zbierają podatki dla miasta. Dobrze, że przyszedłeś właśnie teraz. Zazwyczaj zjawiają się o tej porze. Powinni tu być za...
No dobra, spoko. Co masz przeciwko?
Co masz przeciwko
Wszystko. Od czasu, kiedy paladyni pojawili się w mieście, nic się nie poprawiło. Wprost przeciwnie.
No to jest niestety smutne.
Teraz ci przeklęci strażnicy coraz częściej zaglądają na nasze ziemię. Jedyni paladyni, jakich widziałem, to ci dwaj, którzy pilnują. Ech, nie ruszą się o krok.
Przełęczy?
przełęczy?
Ano, przełęczy do starej górniczej doliny koło wodospadów po drugiej stronie pastwisk, na płaskowyżu. Spytaj o to Malaka. W zeszłym tygodniu był tam kilka razy.
No dobra, spoko. Dobra.
Niech no strażnicy przyjdą.
Nie mogę się doczekać, tylko nie nawa...
A i oczywiście jak tylko weźmiemy tą kwestię, no to zaskoczy event i oni się tu ruszą. Dobra, jedziemy z nimi pogadać, może się uda im to wyperswadować.
Spójrz na tego! Co za kim u diabła?
Twoim najgorszym koszmarem.
Raczej trup!
No to zobaczymy.
Generalnie oni nie są zbyt... Zresztą widzicie, co im zrobił. No i proszę bardzo, sprzątnięty. I ty tu chciałeś kilku najemników, panie, zobacz, co ja robię z nimi w pojedynkę. I cyk, proszę bardzo. Jeb maczugą przez łeb i ich kurwa nie ma. Dobra. Kiepski, szeroki miecz. W ogóle, co to za miecz?
To nie może być tak dalej.
Nawet... Okej. Dobra, załatwione. Może przy okazji uda się nam tutaj załatwić temat.
Wasze problemy ze strażą należą już do przeszłości.
I proszę bardzo, 100 expa.
Nieźle. Teraz może zostaną nam jakieś drobne na koniec miesiąca. Dzięki.
Bo też tak mówię, jak mam jakieś 2 dni do wypłaty. Nawet nie wiecie. No a z czego żyjecie?
Z czego żyjecie?
Głównie z polowania i wyrębu drzew. Oczywiście hodujemy też owce i uprawiamy ziemię. Onar obarczył mnie tymi wszystkimi pracownikami i muszę im jakoś wyznaczać zajęcia. Ale tylko kilku z nich potrafi dobrze polować.
No Malak chyba jest takim przykładem. To jest ważne pytanie, bo tu możemy
Zatrudniacie pracowników na dniówkę?
Onar odsyła robotników, którzy nie przydają mu się w gospodarstwie.
załatwić temat wilka.
Ci właśnie trafiają do mnie. Ja ich karmię i dla mnie tutaj pracują.
O, może teraz się zgodzę.
Pasterz Baltazar nie może paść owiec na
A, o to chodzi. Powiedziałem mu, że Sekop powinien mi płacić. Mówiąc prawdę, to tylko dokuczanie. Po prostu nie cierpię Baltazara.
No cóż, wyjaśniło się. No dobra, może jakoś to rozwiążemy. Ale to tam innym razem już.
Wszystko w porządku?
Kolejna osoba, która nie wie, gdzie się podziać. To żaden problem. Porozmawiaj.
Dobra, gdzie dokładnie?
Gdzie dokładnie znajduje się przełęcz wiodąca do Górniczej Doliny?
No i proszę bardzo, tak jak mówiłem, zamiast mieć znaczniki na mapie, no to...
Tuż obok dwóch wodospadów po drugiej stronie pastwisk.
Znaczy, zacznijmy od tego, że Gothic 2 jest tak zrobiony, że my nawet nie mamy żadnej minimapy. Mapę możemy kupić od Brahima, w którym siedzi w dzielnicy portowej. Jak mu... Ale szczerze mówiąc, ja już tyle razy w to grałem, tyle różnych let's play oglądałem, że już po prostu znam tą całą mapę praktycznie, że na pamięć.
Czym się zajmujesz?
Jestem pasterzem. Nie jest to bardzo wymagająca praca.
A. Oczywiście tylko nie wiem, gdzie jest ta cholerna zielarka.
Jednak czasami trzeba być naprawdę czujnym. Zwłaszcza jeśli zbliżasz się do przełęczy.
Przełęczy. O, nie widzę tu żadnych kobiet.
Nie widzę tu żadnych kobiet.
Masz rację. Ta farma należy do mężczyzn.
<laughs>
Jeśli o mnie chodzi, sprawdza się to całkiem nieźle.
Okej.
Nie powiem tego oczywistego żartu.
Co wiesz na temat przełęczy?
Niewiele. Wiem tylko, że prowadzi do Starej Góry. Kiedyś jedyną rzeczą, jaką musieliśmy się przejmować, była comiesięczna karawana wioząca przy...
No.
Zdarzało się, że te rzezimieszki utrudniały nam życie.
Dobra, czy kiedykolwiek byłeś w Górniczej Dolinie?
Czy kiedykolwiek byłeś w Górniczej Dolinie?
Ja byłem.
Nie, ale od czasu do czasu zdarza mi się przechodzić w pobliżu przełęczy.
Wesoło tam.
Zawsze stoi tam na warcie dwóch. Wygląda to tak, jakby pilnowali, że kiedyś Górnicza Dolina była wykorzystywana jako naturalne więzienie.
No to prawda, zresztą cała fabuła poprzedniej części się na tym opierała, że Górnicza Dolina była otoczona magiczną
Jeśli ktoś tam wszedł, nie było już powrotu.
Jakie opowieści krążą o Górniczej Dolinie?
barierą, po prostu, która...
Przeróżne.
że można było wejść, ale już z wyjściem było gorzej.
Podobno niektórzy słyszeli tam w nocy krzyki. Moim zdaniem to wszystko wyssane z palca.
Dobra, już tam nie będziemy się go pytać o tych paladynów. Nic raczej ciekawego nie powinno nie nam powiedzieć. Dobra, ale ogarnęliśmy temat. To ja teraz się po prostu myślę, że wrócę się teraz, żeby poinformować Torlofa, że zadanie rozwiązane, a przy okazji pogadam też z Baltazarem i powiem i tam wytłumaczę, o co kaman. Dobra, tutaj są też... Tutaj nie będę czyścił na razie, zostawię sobie to na później. Będę tylko kasował to, co mam po drodze. Bo tak się składa, że niedługo tutaj będziemy musieli... Dobra. Ale ty się akurat topielcu... A, dobra, odczepił się. Nie będę narzekał. Tam jeszcze parę, ale ja szczerze mówiąc ich oleję, ponieważ tak się składa, że... Czekajcie, może mogę chyba na skróty polecieć i chyba nawet tak zrobię. Tylko nie jestem pewien, czy się nie zabiję, bo tu może być płytka woda. Ale raczej nie powinno być problemu. Proszę bardzo. A pływanie jest tutaj zrobione jako tako. A i ciekawostka, gdybyśmy grali w Noc Kruka, to w tym miejscu, gdzieś tutaj był, na tej wysepce mielibyśmy skarb, który trzeba wykopać dla właśnie przywódcy piratów. A przy okazji jest tutaj topielec, gdzie w normalnych okolicznościach byśmy go sprzątnęli, ale w nocy kruka to w zasadzie problem. Korzeń leczniczy i tu bagienne ziele.
Dobrze. No to idziemy na farmę. Idziemy najpierw do Sekoba poinformować Baltazara, co jest prawdziwą przyczyną tego, że... A przy okazji rozejrzymy się też tutaj, może znajdę tą jaskinię. Bo może ona jest tutaj, bo naprawdę ja wszystkiego tak dobrze nie pamiętam w tej grze. Chociaż troszeczkę spędziłem... O Boże, tu jest szkielet. Dobra, z jednym to jeszcze... O, nawet nie taki. Znaczy się, powiem tak, gobliny mają to do siebie, że same z siebie nie są jakimiś wymagającymi przeciwnikami, ale problem z nimi jest taki, że bardzo często są w grupie. I to naprawdę może człowiek, jak tak wjebiemy się w taką grupę goblinów, to no to nas po prostu spałują. Załatwią nam lepsze pałowanie niż ZOMO po prostu. Podobny problem w Gothicu Trójce występował z wilkami. Bo jak wjebiemy się w stado wilków, niezależnie od poziomu tak naprawdę, to już to równa się ze śmiercią tak trochę, bo wilki mają taki denerwujący po prostu atak, który powoduje, że nam zjadają nam chyba większość HP. I dwóch takich szarży się z reguły nie przeżywa.
A poza
Nie mogę narzekać.
A dobra. A właśnie, może trzeba z Sekobem porozmawiać, bo generalnie nie... Czekajcie, sobie mam dziennik. Zakazane pastwisko. A, dobra. Czyli generalnie na ten moment chyba nie da się wykonać tego questa w późniejszym rozdziale. Generalnie czasami warto zajrzeć do tego dziennika. Mimo że szczerze mówiąc ja bardzo często tego nie robię. Bo z reguły te questy nie są jakieś w chuj złożone. No pomijając oczywiście Oko Innosa, bo Oko Innosa to jest quest, który ciągnie się przez 3 rozdziały. Bo trzeci rozdział to będzie rozdział, w którym go zdobędziemy. Tak naprawdę. A drugi... No bo dobra, o tych rozdziałach myślę, że powiem później, jak już się nadarzy ku temu odpowiednia okazja. A, jeszcze jedna zaleta Gothica, bo generalnie Gothic robi to, co wiele gier z open worldem ma z tym problem, mianowicie naturalne granice świata, że po prostu on jest otoczony różnymi górami, różnymi takimi przeszkodami, a jeżeli komuś przyjdzie do głowy, żeby popłynąć Żeby popłynąć morzem tam na skraj mapy, no to odpali się cutscenka, że zżera nas jakaś ryba. No i game over jest. Dobra, zacznijmy od ciebie, wilku, bo znaleźliśmy dla ciebie robotę.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Co słychać?
Jeszcze nie.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
A nie. No dobra, to trochę to zjebałem. To chyba w późniejszym etapie, chyba w trzecim rozdziale dopiero będziemy mogli to zrobić, z tego co pamiętam. Bo... No a zresztą powiem później. Dobra, Torlof.
O takich rzeczach.
Rozwiązałem problem. Ale najpierw w sumie wiecie co? Raz, dwa, trzy, cztery.
Świetnie.
No i super. I teraz mamy 50 siły. O to nam chodziło.
To było oczywiste.
Chyba potrzebujemy jeszcze 10, ale myślę, że zdążymy. Dobra. Rozwiązałem problem.
Rozwiązałem problemy Bengara ze strażnikami.
Upewniłeś się, że nie wrócą na jego farmę następnego dnia?
No cóż, raczej im się to nie uda, zwięźle mówiąc.
Trzymam się od tego z daleka.
No cóż.
Dobra robota.
Dostaję taki wpierdol.
Przeszedłeś próbę. Ktoś, kto poradził sobie ze strażnikami, zasługuje na nasz szacunek.
Właśnie.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Dowiedzmy się tego.
Pomyślmy. Wilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie. Jarvis sądzi, że się nadasz. Kort uważa, że możesz do nas dołączyć. Cipher mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć. Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie. Chyba przekonałeś Roda, że jesteś wystarczająco silny. Booster mówi, że jesteś w porządku. A Dar macie za kapusia. Na szczęście dla ciebie jego głosem nikt się tutaj nie przejmuje. Reszta najemników nie zajęła żadnego stanowiska.
A, zapomniałem wspomnieć.
Większość z nich przekonałeś, przechodząc próbę.
Głosu Bulka.
Na mój głos możesz w każdym razie liczyć. I wygrałeś kilka uczciwych pojedynków.
No i super. To jest chyba wystarczające.
Dla najemników to bardzo ważne. Większość najemników stoi za tobą. Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zaraz.
No i super.
Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
Dobra. No, ale do Lee pójdę później, ponieważ tak się składa, że chcę to zorganizować w taki sposób, żeby wybór gildii należał, żeby... Chcę po prostu, żeby wybór gildii był w osobnym odcinku. A zwiedźmy sobie jeszcze to miejsce. A tutaj może mamy kilka gratów, żeby opchać, żeby opchnąć to. Mamy kilka gratów, które będziemy mogli opchnąć temu Halvorowi w dzielnicy portowej, więc skorzystam.
<clears throat> Dobra. Dobra, no to generalnie myślę, że... Ale jako, że mam jeszcze z 10 minut odcinka, to ja myślę, że zapcham sobie ten content, zapcham sobie ten czas antenowy szukając tej zielarki. Spróbuję to zrobić jeszcze raz. A przy okazji troszeczkę pogrinduję, bo wiecie, grindowania nigdy dosyć. Cyk. Cyk. Jak pięknie wszystko schodzi na hita. Generalnie, jeśli mam być szczery, to dużo bardziej opłaca się inwestować w broń jednoręczną niż dwuręczną niż w siłę, ponieważ siła to jest statystyka, która decyduje. A, mogłem sobie kupić strzały, ale chyba już nie dostanę nigdzie strzał, bo chyba... Chociaż, a, dobra, poradzimy sobie bez strzał. Ja sobie troszeczkę pogrinduję w tym czasie. Może spróbuję jeszcze raz z tymi czarnymi goblinami się policzyć. Mam teraz więcej zdrowia nieco. I jak już wspominałem, siła to jest statystyka, która odpowiada za jakby gołe obrażenia. Ale powiem szczerze, że ten wzrost jest tak naprawdę nieznaczny. Możemy go odnotować tylko w kontekście tak naprawdę tych najsłabszych przeciwników. Ale jeśli chodzi o tych silniejszych, no to już niekoniecznie będzie to jakoś widoczne. A cios krytyczny to jednak zadaje dosyć spore obrażenia. I chyba to nie był dobry pomysł, żeby zadzierać z cieniostworem. Dokładnie. Na cieniostwory jeszcze przyjdzie czas. Myślę, że w trzecim rozdziale już będziemy w stanie je klepać na luzie. A, czekajcie, nie mam jakiegoś późniejszego save'a? No nie mam. No dobra, no to w takim razie jeszcze raz się policzę z tymi krwiopijcami. Dobra, jeden padł. Boże, jak ja nienawidzę tych główien. A żeby było śmieszniej, to w Nocy Kruka w tej nowej krainie doszedł jeszcze inny typ przeciwnika, który jest tak naprawdę krwiopijcą wersją 2.0, tylko że ten jeszcze, z tego co pamiętam, zatruwał. To już w ogóle można było się pakować. Dobra, gdzie była ta zielarka?
Możliwe, że tam... Czekaj. Dobra, śpi. Niech tak zostanie. Naprawdę z cieniostworami nie warto walczyć. Znaczy się, nie no, tak naprawdę warto, bo 400 expów jest za nich. W sumie tak samo jak w Gothicu 1, gdzie w Gothicu 1 chyba była wymagana walka z przynajmniej jednym cieniostworem, gdyż ten cieniostwór, gdyż jeden ze róg cieniostwora to był jeden ze składników potrzebnych do... O! Znalazłem chyba tą jaskinię. Jest tutaj. Nie wiem, jakim cudem ją ostatnim przeoczyłem, ale zanim tam wejdziemy, to policzymy się z okoliczną fauną. Boże, no i tutaj by się nam przydał łuk, bo krwiopijca bardzo często jest o poziom wyżej niż my jesteśmy i my nie jesteśmy w stanie ich wtedy dosięgnąć. To jest strasznie irytujące. A przy okazji tu jest kapliczka. Generalnie kapliczki warto odwiedzać nie tylko ze względu na profit w statystykach, ale warto jeszcze... Dobra, chodźcie, to nie jest Gothic Trójka, nie boję się was. A może powinienem? Dobra. Nie ma co się bać. Dobra. Generalnie przy kapliczkach możemy różne pierdoły zbierać. Dobra, pomódlmy się, 100 sztuk złota. Siła +1 niech będzie. Dziękuję ci, Innosie. Jestem ci dozgonnie wdzięczny. Generalnie ile mamy teraz siły? No jeszcze tak plus 3 jakbym dostał, to byłoby idealnie, bo plus 5 miałbym już równe 60. A ja tak troszeczkę mnie drażnią nieregularne po prostu wartości. Wolę jak jest równo. Typu 40, 30, 50, 64. <laughs> Dobra. I w końcu znalazłem tą zielarkę i możemy w końcu mieć to z głowy. Generalnie szkoda, że nie mam... A, już chyba nawet rozumiem, jakim cudem ją pominąłem. Chociaż nie, w sumie kurwa nie rozumiem. No ale ważne, że się znalazła. Jak już wspominałem, gdybyśmy byli najemnikami, to dostalibyśmy questa od Tekli, żeby przynieść od niej zioła, której potrzebuje, i wtedy dostalibyśmy gulasz, który daje +1 do siły. Ja oczywiście nie mogłem tego wziąć, bo nie jestem najemnikiem jeszcze, a chcę zostawić wybór gildii Na późniejszy odcinek, ale to już będzie w następnym, to mogę wam obiecać już. Bo już nie przychodzi mi do głowy, co jeszcze mogę tak naprawdę zrobić. Chociaż pewnie by się znalazło.
Nie czujesz się trochę samotna?
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
No, niemiła jesteś. O, możesz mnie uzdrowić?
Czy mogłabyś mnie uzdrowić?
Po to właśnie przyszedłeś, prawda?
Właśnie, kim jesteś?
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
Właśnie, co tu robisz?
Czym się zajmujesz?
Mieszkam tu i hoduję zioła, odkąd tylko pamiętam. Las jest moim przyjacielem. Wśród jego darów znajduję wszystko, co jest mi potrzebne.
Okej. Ulecz moje rany, proszę.
Wylecz mnie.
No i ona podobnie jak Vatras w Khorinis leczy rany.
Chwileczkę. Moja maść powinna wyleczyć najgorsze z twoich ran.
Zapewne twórcy umieścili chyba ją, dali jej tą funkcję z myślą, jakby ktoś zdecydował się być najemnikiem i to, żeby to była taka alternatywa do Vatrasa, bo najemnik przeważnie raczej na tych farmach Onara przebywa. Ale twórcy chyba nie wzięli pod uwagę to, że następne rozdziały też wymagają od nas pobytu w Khorinis. No ale cóż. O!
Czy mogłabyś przekazać mi swoją wiedzę o ziołach?
Interesujące. Ludzie nieczęsto mnie o to proszą.
No ale tak się składa, że mam egzamin u mojego mistrza i muszę korki wziąć.
Chcesz więc zostać moim uczniem? Jeśli tak, będziesz musiał dowieść uczciwości swoich intencji. Od jakiegoś czasu pracuję nad bardzo rzadką miksturą z unikalnych ziół i soków.
Eksperymenty.
Jeśli zdobędziesz dla mnie brakujący składnik mikstury, zostanę twoją nauczycielką.
Jeżeli to nie jest kurwa, jak się nazywała ta substancja? Metola... No dobra, chodzi o tą niebieską ciecz z Breaking Bada, która tak naprawdę nie jest niebieska, ale... Co to za składnik?
Co to za składnik?
To niebywale rzadka roślina, ziele zwane słonecznym aloesem.
Słonecznym aloesem.
Poznasz je po intensywnym zapachu migdału.
Jak pierwszy raz grałem w Gothica 2, to ja pomyliłem... Uwaga, ta roślina jest... Ma ten sam model, za którym jest smoczy korzeń. To ja myślałem, że doda mi ten sam bonus i ją zeżarłem. A to po prostu jest questowa roślina, a egzemplarz w tej grze jest tylko jeden.
Gdzie mogę znaleźć?
Ziele, o którym mówię, można znaleźć tylko tam, gdzie są odpowiednie warunki.
Czyli?
Odpowiednie gleby powstają jedynie na bazie odchodów czarnych trolli.
No i to jest ten problem, że trzeba się zapuścić na terytorium takiego czarnego trolla.
Dlatego właśnie zdobycie tego składnika jest dla mnie tak trudne.
I czarny troll w tej grze jest...
Rozumiesz chyba.
Dobra, ja się rozejrzę.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak się za nim rozejrzeć.
Ale od razu mówię,
Cóż, życzę powodzenia w poszukiwaniach.
Od razu mówię, że ja raczej po te ziele udam się dopiero w trzecim
Jakie towary ma?
Powiedz,
rozdziale, gdyż w trzecim rozdziale będzie mi to po drodze. Dobra, kupię od niej menzurki, bo one mi się przydadzą. No i dobra, dawaj potki, bo z potkami jest trochę bida. Mam złoto, no to mogę, myślę, że mogę szaleć. No dobra, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. I w tym i w następnym odcinku już spotkamy się w miejscu mojego preferowanego wyboru gildii. Jeszcze grzybki ozbieram. Czyli generalnie albo na farmie Onara, jeśli to będą najemnicy, albo w Khorinis u André, jeżeli to będą strażnicy. A póki co to mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.